Siemanko mordeczki, co to było za FUT Champions na Road to Glory? Trafiłem na youtubera ADRYANA, który też nagrywa FIFA. Trafiałem też piękne bramki, takie, których na co dzień nie trafiam. To właśnie zobaczycie w tym odcinku. A oprócz tego nagrodę za rangę pierwszą, paczki z ifami. Zachowałem na to Team of the Week i otworzyłem właśnie teraz. Czy było warto? Zobaczcie, przekonajcie się sami. Lecimy! Rebels United. 0-1. Ładna akcja. Żołu! Vini! I jest jeszcze João Felix. João! GG. Dziękuję bardzo za meczyk. RM to Glory. João Felix. Z Adrianem z YouTube'a? A on to streamuje teraz? <clears throat> To pozdro mordeczko, powodzonka. Dzięki Adrian, pozdro mordeczko.
Już to był mecz do jednej bramki w te kilka minut.
Dzięki, dzięki Dawid.
Pozdro, pozdro, Bejocik.
No benzyna z przepalona na Kondogbie. Jakim ustawieniem 4-3-1-2 aktualnie. Bingo bongo. Dobry skład francuski. Bardzo dobry. Ojejku! Co za gol! João Felix. Brawo, Ajan. I jest Vini na trójeczkę. Brawo, 12-0. Dynamo FC i droga do 14-0 zaczyna się właśnie teraz.
Aj, pięknie, Ża. Pięknie, piękne przyjęcie piły. Nice. Oj, pięknie, João Felix. Oj, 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 oj. To był jeden z lepszych moich goli. That was nice. Dużo ładnych bramek w ogóle w tym FUT Champions. Po 16-0. Pierwsze w historii na Road to Glory. I gramy też na Road to Glory rywala. Nice! Pięknie, w końcu wyszło. And rush. No to idziesz. Jedź, Wini. Ojej, jaki słupeczek. Tutaj ktoś pisał na czacie o słupkach, no to słupeczek na zielonym Viniciusa. Ian Rush, lecisz. Brawo, João Felix. 2-0. GG. 16-0. Po raz pierwszy w historii na Road to Glory. A skoro dzisiaj piątek i weekendu początek, to szybki kupon ode mnie, który postawię na Winnerze i spróbuję podwoić postawioną stawkę. Wejdę oczywiście w zakładkę Wielkie Kursy i tutaj naprawdę mamy dobrą ofertę. Piotr Żyła według mnie w kwalifikacjach lepiej od Dawida Kubackiego. Bayern wygra z Wolfsburgiem i wielkie odkucie Wisły Kraków. Trzy takie typy po kursie 3,59 za 30 zł, żeby tutaj tak delikatnie koło stówki się zakręcić. Jeśli chcecie mieć pierwszy zakład bez ryzyka, to zarejestrujcie się na Winnerze z kodem bejott i nawet jeśli pierwszy zakład będzie przegrany, to dostaniecie zwrot postawionej stawki i nie jest to żaden bonus, tylko po prostu dostaniecie pieniądze, które będziecie mogli wypłacić. Linki macie oczywiście w opisie tego filmu, żeby bezpośrednio skorzystać z tej promki. A jeśli chodzi jeszcze o eWinner, dlaczego warto skorzystać? Ano dlatego, że tutaj jeśli stawiamy e-sport, jeśli stawiamy CSK, tak jak teraz są finały Blasta, no to e-sport możecie stawiać bez podatku, wystarczy mieć na kuponie 3 zdarzenia po kursie 1,20. No i dzisiaj, co prawda, oferta, jeśli chodzi o G2 i Navi, wiadomo, Navi wielkim faworytem, ale Liquid Astralis już tutaj bardzo wyrównana stawka. Jeśli miałbym wybierać, to raczej Liquid i Navi, ale tego nie stawiam, bo już kuponik dzisiaj postawiłem. Nagrody za rangę pierwszą na Road to Glory dawno tego nie było. Jeśli chodzi o Road to Glory oczywiście, dwie paczki z Team of the Weekami sobie oczywiście zachowamy na środę. Znaczy to nie jest tak oczywiste, bo na głównym koncie otworzyłem z nadzieją, że trafię Komana. Wow! Ciro Immobile! Proszę bardzo, najwyższy overall, jeśli chodzi o tę drużynę tygodnia. No to ładnie siadło. Teraz jeszcze Coman do kompletu by się przydał. Jak nie, no to chociaż Gilbert.
Ale tamten pik, no proszę państwa. Nieźle, nieźle. Niech będzie Terrier. Mamy dwa na przepałkę i mobile, no to nie wiem, chyba sobie na razie zachowamy. Ciro. Ciro Immobile zostanie na razie zachowany. No to otworzymy w takim razie paczkę Ultimate. Dobra, polujemy na kartę eventową, bo jej jeszcze na oczy nie widziałem. Może się uda w paczce Ultimate. Knockout jest przynajmniej. Luka Modric. Podobnież zagrał fantastyczne meczycho w derbach Madrytu. Luka, Luka, Luka. O, jeszcze Gilbert. W Fifie. Na duplikacie może? Bez duplikatów akurat. Dobrze. Fajna paczuszka. No i tamte sobie ify zachowamy. I można powiedzieć Road to Glory. Road to Glory wraca do łask. Jeszcze zrobimy oczywiście później paczkę z ikoną tutaj. I wszystko będzie w jak najlepszej kolejności. Kontynuacja tego FUT Champions, widzowie, na tym odcinku to jest właśnie to, że poczekaliśmy z tymi paczkami. Otworzymy dwie paczki z ifami na nową drużynę tygodnia. No już jest troszkę lepiej niż w tej poprzedniej, więc już stwierdziłem, że otwieramy. No i jeszcze player pick. Jeden z dwóch złotych piłkarzy 84 plus. Także zobaczymy, jeśli chodzi o player picka. No, bardzo przyzwoicie. Karim Benzema 89. Wraca ten przepalony z oczywiście SBC o ikonkę. Jingle bells, jingle bells. Trafiam Sterlinga teraz. Oby. Zobaczmy. Nie warto było trzymać paczki. No, taką 8-4 to mogłem trafić z poprzedniej drużyny tygodnia. <laughs> Matko, jaki dramat. Jaki dramat totalny. Paczuszka druga. Może w tej drugiej odda. Jak nie, to i tak się tego spodziewaliśmy, nie? A, Atal! Atal 8-4, tylko co taki Atal może być warty teraz? Już patrzę szybko na Futbinie. Atal 84. Sif. 40, nie, no 34 tysiące, więc jest git. Jest git. 34K, to sobie go wystawimy oczywiście.
무너졌어. 바닥을 뚫고 저 지하까지 엊그처럼 잡겠다고 저 높이 두 손을 뻗어.